Siema i siemaneczko, z tej strony Filip. Dzisiaj nagrywamy, nagrywam Roblox, tryb Ninja Legends. To już drugi odcinek z tego trybu. Piąty, szósty z Robloxa, ogólnie, po prostu z Robloxa, piąty, szósty. No bo yy, następ, w następnym odcinku nagrywałem tym wcześniejszym. Nagrywałem tego, nagrywałem też Robloxa, tryb, tryb Przeklęte Wyspy, tam Cursed Islands, tak po angielsku się nazywał. Przynajmniej tak mi się wydaje. A z angielskiego jestem słaby. W ogóle, to bardzo. I w ogóle łapkujcie, subskrybujcie, pewnie. Wiem, powinienem to mówić na końcu, ale ja wolę tu, tu teraz to mówić, żeby było szybciej. I jak odcinki są czasami bez pożegnania, to, to znaczy, że odcinek był za długi, musiałem wyciąć. Musiałem wyciąć, jak odcinki są za długie. Bo nie, że nie da się oglądać. Muszę tam coś zrobić na YouTubie. Tylko jeszcze dokładnie nie wiem jak. Jakby, jak to zrobię, to, to już będę takie po piętnaście minut nawet nagrywał może. Mi życie spada od tego bicia. No i w tamtym odcinku jeszcze mówiłem, że zobaczę jaką statystyki, nie zrobiłem tego. I właśnie to wam po pokażę. Stats. Jakie mam statystyki, no takie, mm, takie mech, takie słabe w sumie. Nie wiem. Raz mnie zabili, raz kogoś zabiłem. Ninjutsu mam tylko tysiąc osiemnaście. To jest drugie podejście do tego filmiku. Tamten, tamten filmik to mnie wywaliło. Czyli nie filmik, tylko nagrywanie. Tam zrobiłem tysiąc ninjutsu, ninjutsu, nie ninjutsu, tylko hi, tylko hi coś. To hi się nazywa. Lecimy po some coin. Idziemy. O, to da się wy, da się wys... się gdzieś tam wysoko pójść, ale ja, my na razie nie tym się zajmujemy. Mm, ja chcę się zająć wbiciem nowej katany, bo zaraz będzie mnie na nią stać. I nawet teraz będzie... Ej, piętnaście procent mam halo. I już mnie stać.
To, o Jezu, przepraszam, że tak ścina. Tak laguje. No, ja nie mogę nic z tym zrobić. Mam jakieś tu pałka. Jakiś bambus. O, jaki epicki jest ten mieczyk. Ile on daje? On daje już stówkę, patrz, jak szybko. Patrzcie, jak szybko. Tylko pięćdziesiąt razy kliknę. A tak musiałem jakieś stówkę. Zaraz to klikać. To jest tylko pięćdziesiąt. Przynajmniej to mi się wydaje, że pięćdziesiąt. I za może skillsa jakiegoś zakupię. Tylko mi na razie nie, skillsa nie stać. A zobaczę, ile ten skills kosztuje. Skillsy. Skills. Kosztuje trzydzieści tysięcy. A co to było? To, to było ninjutsu. Jakieś gwiazdki to ninjutsu? Mm, bo... Oj, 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 oj. Em, no, hmm, drogie. siedemdziesiąt dwa tysiące, tysiąc siedem, Jezu, siedemdziesiąt dwa tysiące ninjutsu. Czy nie ninjutsu, tylko hi, tylko hi. Ała. Tylko ja cel klikam. Czemu? No i jak ten odcinek się zmontuje, będzie na YouTubie, to od razu znowu wrzucam. Tylko drobna informacja. No ej, halo. Co to? Jakieś czerwone coś. Czerwonego cześć mnie zajął. Jest... Albo, albo nie, nie kupujemy tej, tego, tego skilla. Tego skillsa. W sumie yy, ostatni odcinek dzisiaj wam nagram jeszcze może albo ten tryb, albo Cursed Islands, czyli Przeklęte Wyspy. Albo, albo nowy tryb jakiś, gdzie będziemy też tak ten tryb nagrywać kilka razy może. Może to będzie jakiś tycoon. Nie wiem, ale coś na pewno. Dzisiaj nagram jeszcze. Wow. Peł. To mi się już nudzi, ale nie będę tak szybko tego kończył. Mam go. Jakie lata, jak ktoś mnie zabije. Są łatwym celem, tak. Ja mam dopiero tą katanę. Mogę sobie już pas kupić, ale nie potrzeba. Na razie.
A mi zimno, miałem basen dzisiaj. Jest. Co? Co jest? Z boss? Jakiś... What? Eee, on tylko jeden bije. Ale fajne. O nie! Ale i tak idę sam. Jeszcze dwadzieścia tysięcy. E, Gdzie jest ten robot duży? Gdzie jest ten gigant? Chyba tam był. Ej, ej. No. Gdzie był ten gigant? Jest, jest. No fajnie on wygląda. Fajnie gdybyś chyba da się na takiego skina mieć. I w ogóle nie wyśmiewajcie mnie, że mam takiego skina, bo to nie jest moje główne konto. Tylko to wczoraj stworzyłem. A moje główne konto jest na laptopie, na którym jeszcze nie nagrywam. Bo nie, nie, tak średnio wie, nie wiem dokładnie jak ten, co mam zrobić, żebym mógł nagrać. <gasps> Lecimy. Trzeba jak mu w banie. Walcie go. No teraz już nie idę na, do tego bossa. A przybliżę kamerę, żeby było lepiej. To jest za blisko. Mam nadzieję, że tak wam starczy. Mm. Pewnie starczy, to jest źle. To jeszcze muszę wbić trochę. Czekaj, ile kosztuje tysiąc sto ninjutsu? sto ninjutsu kosztuje dwieście. To co dwieście? Dostał. Za sto pięć dostał, ludzie. A co to? Co <gasps> to jest? Jakieś niebieskie coś. Czy czerwone jakiś miecz. Dobra, stać nas już. Chyba. No stać nas. Czyli widzisz, no zawsze na coś stać. Tak, kupiłem tą tajemniczą pałkę. To nam daje sto osiemnaście. Czekaj, to jest jako, jak ona wygląda? To jest nie, czy chyba, czekaj, to chyba nie jest pałka. No to nie jest pałka. To tak wygląda, ale to jest chyba, nie wiem dokładnie jak się nazywa. To jest chyba gorsza wersja tego, co ten chłop trzyma.
O shit. Ten odcinek nie będzie za długi. W sumie nie wiem, jak, ile będzie trwał, ale i tak pewnie zaraz zakończę. Chyba że coś jeszcze. Albo coś sobie kupię nowego, jak mi stać. Dwa miliony e, za ninja takiego. O, chciałbym. Ale mnie nie stać. O, stać nas na to. Siedem tysięcy. Zobaczcie. A patrzcie, ile możemy trzymać. Ojo. Tak, tyle możemy trzymać? To dobrze. Szkoda, że na YouTubie w ogóle jak gadam do was, to mi głos zmienia. A to już smutne. Czekaj, bo chyba ten atak. Nie wiem, jak robić ten atak. Chyba, że po prostu muszę... O no, tak. Siup, siup. Siup. Tam była jakaś kolejna skrzynka tu. Tysiąc hi. Ale za pięć godzin? Naprawdę? A ty co robisz tutaj, słodziaku? Mm. Nie mogę, nie mogę! Nie stać mnie. A tutaj już jest drogo. Tyle hi. Ja chcę tylko aniołka. Jakie są... Mm. Co? Omega. Czy nie ma... Omega jest chyba najlepsze. Nie mogę tego otworzyć jednego. Napisał open, je, open jeden, ale nie mogę. O, to jest ten brzydal. Chodź tu! Pałką! Ojdź. Wkurzyłem go. To znaczy. Ja mu jeden biję, ludzie. No. Tylko tysiąc H P zjechało. To już będziemy to kończyć. Wejdę tutaj i zakończę odcinek. Dalam. Jakiś oponent tu jest głupi. To do zobaczenia wszystkim. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. Czekajcie, co mam mówić? No to cześć. Pa. Widzimy się w kolejnym odcinku. No. Pa.